Czy kiedykolwiek wątpiłeś w to, co widzisz? Czy ktoś sprawił, że pomyślałeś, że przesadzasz, że to wszystko tylko w twojej głowie, a jednak czujesz, że to, co widzisz, jest prawdziwe? To właśnie gra narcyza, iluzja, w której zaczynasz kwestionować własne zmysły. Dziś zobaczysz, jak naprawdę wygląda ta gra i dlaczego nigdy nie możesz jej wygrać, dopóki grasz według ich zasad. Prześladowcy będą przysięgać, że to nigdy nie miało miejsca, nawet jeśli to widziałeś. To, co widzisz, jest prawdziwe. To, co ci się przydarzyło, jest prawdziwe. Taki naprawdę jest narcyz. Tacy naprawdę są prześladowcy, oprawcy, zaburzone, narcystyczne osoby. Lecz gdzieś w głębi masz wątpliwości, masz nadzieję. Coś ci mówi, podpowiada, że może przesadzasz. Może sobie to wyobrażasz. Kto by uwierzył, że ludzie mogą się tak zachowywać, że mogą robić takie okrutne, podłe, niemoralne, sprzeczne z prawem rzeczy. Kto by tracił czas na to, by za tobą podążać, by cię obserwować, by cię śledzić, by uprzykrzać ci życie, by cię oczerniać. Po co to wszystko? Takie niedowierzanie, wątpliwości chronią toksyczne osoby. Właśnie na to liczą prześladowcy, stokerzy, narcyzi. Są głęboko nieusatysfakcjonowani ze swojego życia. Są nieszczęśliwi, pochłaniają ich różnego rodzaju fantazje, iluzje, obsesje, uzależnienia jako forma ucieczki, odwrócenia uwagi. Ich życie jest pod względem emocjonalnym ubogie, beznadziejne. Są uzależnieni od chaosu, od czegoś, co odwraca ich uwagę od pustki, od nudy. Są uzależnieni od kłamstwa, a ty stajesz się ich rozwiązaniem na wszystkie problemy. Stajesz się ich wyjściem ewakuacyjnym, ich obsesją, ich lustrem, kolejną dawką.
Narcyz cię idealizuje, postrzega cię jako idealnego, pewnego siebie, kompletnego, kogoś, kto ma coś, czego on nigdy mieć nie będzie. Masz siebie, masz własną tożsamość, pełną szklankę, spokój. Dlatego narcyz musi to zdewaluować, zniszczyć. Chce ściągać cię w dół, by twój poziom energii był zgodny z jego, byś żył pośród jego pustki, jego nieszczęścia, niezadowolenia. Tylko wtedy narcyz może czuć się lepiej, bezpieczniej, stabilniej. Dzieje się tak, ponieważ szczęście go przeraża. Nie może znieść, gdy widzi szczęśliwych ludzi. Nie może znieść, gdy jesteś szczęśliwy. Nie zdajesz sobie sprawy z tego, że stałeś się częścią pewnej gry. Wcale się na to nie pisałeś, nie zgadzałeś, nie chciałeś brać udziału w żadnej grze narcyza, osoby zaburzonej, niestabilnej, niedojrzałej emocjonalnie. Dzięki temu narcyz ma przewagę, ma władzę, kontrolę. Wie, że nie rozumiesz tego, co się dzieje. Uwielbia, gdy jesteś zdezorientowany. Przez to czuje, że ma więcej władzy i kontroli. Czuje się potężny, a wszystko to pochodzi z traumy. Źródłem tego jest wiele lat bólu i cierpienia, przemocy, upokorzenia, odrzucenia, opuszczenia. Narcyz dawniej czuł się taki mały, nieistotny, nie otrzymywał uwagi, miłości, akceptacji. A teraz sprawia, że inni czują się mniejsi, gorsi, nieakceptowani. Możesz przypominać mu kogoś z przeszłości, rodzica, który go ignorował, rodzeństwo, które było lepsze. Możesz przypominać narcyzowi kogoś, kto sprawiał, że czuł się nieistotny, niezauważany, gorszy. A teraz stałeś się celem. Przypominasz mu to, z czym się nie uporał, nierozwiązane traumy. Dlatego robi to, co robi. Śledzi cię, może kaszle, gdy przechodzisz, zatrzaskuje drzwi, nie daje ci spokoju. Może słyszysz jego samochód, silnik, tłumik. Widzisz podejrzane wiadomości, kontakty od różnych osób na mediach społecznościowych.
Może otrzymujesz głuche telefony. Niezrozumiałe dla ciebie rzeczy zaczynają przybierać na sile. Może widzisz już wiele osób ubranych w tym samym kolorze, a może widzisz kilka samochodów o tym samym kolorze. Chcą, żebyś myślał, że oszalałeś. Chcą zniszczyć twój spokój. Prześladowcy chcą ci przypomnieć, że gdzieś tam są i patrzą, obserwują. Chcą, byś kwestionował swoją rzeczywistość. A kiedy w końcu to zauważasz, łączysz kropki, stajesz się świadomy. Kiedy w końcu coś mówisz, to zaprzeczają. Udają niewinnych, przysięgają, że to nie oni. Nic się nie wydarzyło. Nic takiego nie robili. Możesz widzieć, co robią na własne oczy. Możesz to nawet nagrać. Możesz patrzeć im prosto w oczy, a nadal będą zachowywać się tak, jakbyś sobie to tylko wyobrażał. Masz do czynienia z manipulacją, z gaslightingiem. To jedna z ulubionych broni osób zaburzonych. Chcą, byś wątpił w swoją pamięć, w to, co się wydarzyło, w to, co widziałeś. Chcą, żebyś odszedł od zdrowych zmysłów. W chwili, gdy zaczynasz wątpić w siebie, wtedy wygrali. Masz do czynienia z chorą grą, opartą na wstydzie oraz zaprzeczeniu. Gdyby kiedykolwiek przyznali się do tego, co robią, to musieliby zmierzyć się z rzeczywistością. Narcyz musiałby zobaczyć, kim jest naprawdę. Nie może. Nie może sobie na to pozwolić. Zaszedł już zbyt daleko. Minął już punkt bez powrotu dawno temu. Jest odłączony od rzeczywistości. Wylogował się z niej. Jego umysł jest rozbity, zaburzony, działa nieprawidłowo. Narcyz mierzy się z poczuciem pustki, z zazdrością, nienawiścią, zawiścią. Jednocześnie chce być tobą i chce cię zniszczyć. Gdyby był normalny, kompletny, to nawet by cię nie zauważał. Lecz jest uzależniony od uczuć, od emocji, jakie mu dajesz. To iluzja władzy.
Prześladowcy, oprawcy, narcyzi to ludzie, którzy na co dzień żyją w emocjonalnym piekle. Idą przez życie, szukając kogoś, kogo mogliby strącić w przepaść, w mrok, tam, gdzie sami się znajdują, na dnie. Projektują swój ból, ponieważ nie mogą się z nim zmierzyć. Opowiadają sobie kłamstwa, by przetrwać. Budują fantazję, w której mają kontrolę. Dla nich jesteś jedynie przedmiotem, który mogą zmanipulować, wykorzystać. Przez to czują się bezpieczniej, przez to czują, że są prawdziwi, że żyją. Nie widzą cię jako człowieka. Jesteś odbiciem ich wstydu, kompleksu niższości, więc stosują gaslighting, przekręcają prawdę, odwracają kota ogonem, mówią, że coś sobie wyobrażasz, przesadzasz, wyolbrzymiasz, masz paranoję, musisz się leczyć, nie wziąłeś tabletek, jesteś niezrównoważony. To nie z tobą jest problem. Wiesz, co widziałeś, wiesz, co cię spotkało i wiesz, jak się czułeś. Narcyz już dawno odszedł od zmysłów, stracił głowę, siebie, człowieczeństwo, granice i sumienie. Przez to jest taki niebezpieczny. Jeśli czujesz, że ten temat dotyka ciebie lub kogoś bliskiego, zostaw komentarz, kliknij lubię to i subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych nagrań o tym, jak odzyskać siebie po relacji z osobą toksyczną. Pamiętaj, że każdy komentarz pomaga dotrzeć z tą wiedzą do innych, którzy wciąż myślą, że to z nimi jest coś nie tak. Narcyza nie obchodzi już, co jest prawdziwe, a co nie. Chodzi mu tylko o kontrolę. Nie stałeś się celem dlatego, że jesteś słaby. Wręcz odwrotnie. Narcyz wybrał cię na swój cel, ponieważ się wyróżniałeś. Byłeś silny, miałeś wiele do zaoferowania, wiele dobrego. Miałeś coś, czego on nie ma. Nie może tego udawać. Autentyczność, empatię, spokój. Jesteś jego przeciwieństwem, a to zżera go od środka. Dlatego chce zniszczyć twój świat. Chce, byś zapomniał, kim jesteś. Chce wymazać twoją tożsamość. Nadal tutaj jesteś. Jesteś świadomy. Masz władzę. Najlepsze, co możesz zrobić, to przestać poszukiwać akceptacji u narcyza.
Nie szukaj akceptacji u ludzi, którzy chcieli cię zniszczyć. Chcieli widzieć cię na dnie, kilka metrów pod ziemią. Nigdy nie powiedzą prawdy. Nigdy nie będzie zakończenia. Zakończenie musisz napisać sobie sam. Ufaj swojej intuicji, nie ignoruj znaków ostrzegawczych. Zwróć uwagę na to, jak się czujesz. Nie pozwól na to, by ich szaleństwo wpływało na twój spokój. To, co czujesz, to prawda, a prawda nie potrzebuje akceptacji. Odłącz się od ich toksycznego świata. Zakończ wszelkie toksyczne kontakty. Zakończ ten chaos. Nie będziesz już odgrywać roli, którą dla ciebie napisali. Nie będziesz kozłem ofiarnym, workiem treningowym czy wycieraczką. Prawda będzie prowadzić cię w dobrym kierunku, a wtedy zobaczysz, jak szybko ich przewaga, władza i kontrola znikają. To nie ty byłeś problemem, to nie ty byłeś winny, to nie ty byłeś niewystarczająco dobry, to nie ty oszalałeś. Byłeś światłem, które ujawniło, zdemaskowało mrok narcyza. Dlatego nie może cię znieść. Lecz teraz już to widzisz, już to rozumiesz, a to oznacza, że narcyz już przegrał. Prześladowcy przegrali. Myśleli, że mogą cię zniszczyć, lecz zniszczyli tylko wersję ciebie, która potrzebowała ich akceptacji. Teraz powstajesz, odradzasz się jak feniks z popiołów. Stajesz się lepszą wersją samego siebie. Już nie mogą cię dosięgnąć. To nie ty byłeś problemem. To nie ty byłeś szalony. I to nie ty byłeś winny. Byłeś światłem, które ujawniło ich mrok, dlatego próbowali cię zgasić, ale nie mogą już tego zrobić, bo teraz widzisz prawdę. Już wygrałeś. Subskrybuj, jeśli chcesz odzyskać siebie i zrozumieć, jak uzdrowić to, co próbowali w tobie złamać. Jesteś wolny i to dopiero początek.